Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was na ostatniej już w tym Wielkim Poście naszej sanktuaryjnej Drodze Krzyżowej. Tą drogę chcemy przeżywać wraz z rozważaniami księdza Wojciecha Węgrzyniaka, drogę krzyżową epidemii. Chcemy pamiętać w niej o naszych bliskich zmarłych, zmarłych zalecanych. Chcemy także pamiętać o nas samych, iść za Jezusem, Jego drogą krzyżową. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, my ludzie, dzieci Boga, wierzący i niewierzący, przechodziliśmy w historii wiele krzyżowych dróg, wojen, głodu, zaraz i kataklizmów. Na jedną z nich skazaliśmy Ciebie. Twoja droga krzyżowa okazała się najbardziej zbawczą drogą świata. Przejdź z nami drogą krzyżową epidemii i mocą Ducha, który potrafi odnowić oblicze ziemi, uczyń ją drogą ku Wielkiej Nocy. Stacja pierwsza. Zostaliśmy skazani na epidemię. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus zostaje skazany na śmierć. Tak zdecydował Sanhedryn. Tak krzyczeli ludzie. Tak podpisał Piłat. Gdyby się nie narodził, nie zostałby skazany. Gdyby to nie było wolą Ojca, nikt nie zrobiłby mu krzywdy. Tajemnica krzyża to tajemnica wolności mojej, wolności innych, tajemnica natury świata i Boga. Zostaliśmy skazani na epidemię. Czy to była decyzja, czy pomyłka człowieka, czy tajemnica natury starszej od wszystkich ludzi, czy konsekwencje życia w globalnej wiosce, czy nawet misterium niesprzeczne z Bożą opatrznością. Nie wiemy. Wiemy, że zostaliśmy skazani. I dziś to nie czas, by szukać przyczyny. Dziś to czas, by już przy pierwszej stacji wzrok zobaczył na horyzoncie iskierkę zmartwychwstania. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Bierzemy krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus wziął krzyż, nie kłócił się ani spierał, nie uciekł jak w Nazarecie, gdy go chcieli strącić w przepaść. Nie schował się jak w Jeruzalem, gdy zamierzano go ukamienować. Nie sprowadzał 10 000 aniołów, żeby wytłumaczyć, że żaden człowiek nie może robić krzywdę Synowi Boga. To pokorna miłość Boga bierze niesprawiedliwy i nie swój krzyż na swoje ramiona. Bierzemy i my krzyż epidemii na swoje ramiona. Nie popełniamy samobójstw, nie zamykamy szpitali na chorych, nie buntujemy się przeciw restrykcjom i nie tracimy ducha, że chorują również niewinni. Organizujemy zbiórki i wszelaką pomoc, bo wiemy, że jeśli krzyża nie weźmiemy na swoje ręce, krzyż może uderzyć nas śmiertelnie w głowę. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Upadamy z powodu nonszalancji. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus upadł pod krzyżem na początku drogi. Czy krzyż był za ciężki? Czy on osłabiony przez biczowanie i koronę z cierni? A może uderzył nogą o kamień? Upadł, a to boli. Zwłaszcza, że to dopiero początek. Czy w takim razie będzie miał siły powstać i iść dalej? Pierwszym upadkiem w czasach epidemii jest nonszalancja, łamanie przepisów sanepidu, lekceważenie zagrożenia, zabawa z tego, co śmiertelnie poważne. Dlaczego pozwalamy na ten pierwszy upadek? Może jesteśmy osłabieni przez znieczulicę. Może nie umiemy się nie potknąć, bo kamień na drodze jakiś całkiem nowy. Ważne, żeby powstać, by raz na zawsze powiedzieć koniec upadkom lekceważenia krzyża. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Spotykamy tych, których kochamy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Maryja nie musiała być z Jezusem na górze Przemienienia, ale nie mogło zabraknąć matki na drodze krzyżowej jej syna. Nie wiemy, czy pospieszyła z Nazaretu, jak kiedyś do Elżbiety, czy była już od paru dni w świętym mieście, jak wtedy, gdy z Józefem szukali zagubionego dwunastolatka. Wtedy znalazła go w świątyni. Teraz świątynią stała się Via Crucis. Na drodze krzyżowej epidemii musimy spotykać najbliższych. To czas, kiedy rodzina staje się najważniejsza. Ale tak jak zabrakło Józefa przy tej stacji, może niektórym być ciężko z powodu nieobecności taty czy mamy, męża czy żony, chłopaka czy dziewczyny, przyjaciół i znajomych. Obyśmy cierpiąc z powodu tych, którzy nie mogą być blisko, stali się bliskimi dla tych, dla których ciągle możemy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Lekarze i pielęgniarki z Cyreny pomagają najwięcej. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Wychodząc, spotkali pewnego człowieka z Cyreny imieniem Szymon. Tego przymusili, żeby niósł krzyż jego. Nie dało się inaczej. Sam Jezus by nie poradził. Był przecież człowiekiem. Nie dało się po dobroci, bo to wcale nie było takie łatwe. I nie tylko dla Szymona. Na drodze epidemii nie damy rady bez lekarzy i pielęgniarek z Cyreny. Ani święcenia, ani pieniądze, ani władza nie pomoże tam, gdzie mogą pomóc tylko służby medyczne. Jesteśmy tylko ludźmi. Chociaż nie wszyscy są zmuszani, wielu z nich wolałoby inaczej. Skoro jednak oni z chorymi najwięcej odczują ciężar tego krzyża, obyśmy zapamiętali słowo wdzięczność i oby Bóg zapewnił im błogosławieństwo. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weroniki wolontariatu spieszą do potrzebujących. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Weronika nie musiała nic. Mogła zostać w domu, albo i nawet poprzestać na oglądaniu.
Może nic ciekawego, ale to jakoś bezpieczniej. Ten gest serca jednak zostawił ślad na wieki, ślad oblicza Jezusa, ślad miłości, która zawsze robi wszystko, co możliwe. Dziś tysiące Weronik powychodziło ze strefy komfortu. Robią zakupy dla starszych, pomagają tym na kwarantannie. Szyją maseczki, organizują zbiórki. Ta bezinteresowna miłość sprawia, że twarz ludzkości staje się coraz bardziej boska. I oby ślad tej twarzy pozostał już z nami na zawsze. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Upadamy z powodu egoizmu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus upada po raz drugi. Upada pomimo spotkania z Matką, pomocy Szymona, miłości Weroniki. Taki upadek może bardzo boleć, bo jeśli przy tej pomocy nie daję już rady, to skąd wezmę siły, żeby iść tą drogą do końca? Drugim upadkiem w czasach epidemii jest egoizm. Pomimo zaangażowania wielu, bezinteresowności tysięcy, zmęczenia tych, którzy na pierwszym froncie, zawsze znajdą się tacy, którzy myślą tylko o sobie. Egoizm wykupywania zapasów ponad miarę, podbijanie horrendalne cen, bo okazja rzadka, zachęcanie do niekoniecznych zbiórek na fali społecznego współczucia, diabelska przewrotność człowieka, który chce zarobić na krzyżu. Powstańmy z tego upadku, bo on strasznie nieludzki. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Czytamy płaczące komentarze i posty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. A szło za Jezusem mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad Nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Płacz kobiet jerozolimskich nie był dobry, choć wyglądał dobrze. Nie ma jednak nic bardziej mylącego niż płacz. Wydaje się być językiem wrażliwości i serca, a może być zasłoną ucieczki od tego, co najważniejsze. W czasach epidemii nie brakuje lamentów, nie brakuje krzyku fałszywych proroków, biadolenia nad innymi, co powinni robić, płaczu nad przywódcami świeckimi i religijnymi. Nie brakuje siania paniki kombajnami internetu.
Jezus mówi wyraźnie: płaczcie raczej nad sobą. Skup się na tym, co możesz zrobić dla siebie i dla swoich bliskich. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Upadamy z braku nadziei. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus upada po raz trzeci bardzo blisko końca. Golgotę już widać i jest nadzieja, że to wszystko nareszcie się wypełni. A jednak zabrakło sił. A jeśli zabrakło na to, by iść, czy będzie ich wystarczająco na to, żeby powstać? Mało rzeczy tak przeraża jak rozpacz, że mimo wszelkich wysiłków i tak nie osiągniemy celu. Trzeci upadek w czasach epidemii to upadek nadziei. Jesteśmy przywalani statystykami coraz większej liczby chorych. Leżymy pod ciężarem zarażonych lekarzy i pielęgniarek. Przydusza nas widmo selekcji zarażonych na lepszych i gorszych. Przygniata świadomość, że ciągle czegoś brak, że za mało, że za późno. Dołuje do tego troska o chleb i przybija niewidzialna efektywność trzymania się wszelkich zasad. Możemy się przewrócić, możemy na chwilę się rozłożyć, ale nie pozwólmy nigdy umrzeć nadziei, póki my żyjemy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Odkrywamy prawdę o sobie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus został obnażony z szat na pośmiewisko i hańbę, na poniżenie i wyśmianie, na pokazanie, że ten, który miał się za Mesjasza, jest tylko nagim królem. Nie wiedzieli jednak, że to obnażenie jest tylko obrazem kenozy wcielenia. Nie pojmowali, że ta miłość aż po własną nagość zakryje wszelkie nagości Adama i Ewy. Epidemia obnaża ludzkość aż do głębi serc. Choroba zdziera maski, zabija drugie twarze. Odkrywa trupie czaszki w grobach pobielanych albo wyciąga na światło perły niezauważane w pyle codziennego życia. To dobra stacja, jak trailer przed sądem ostatecznym. Co więcej, z szansą na to, że obnażenie może być nie tylko odsłonić prawdę o nas, może również poprowadzić do autentycznej przemiany.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Jesteśmy przybici trzema gwoźdźmi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus został przybity do krzyża. Jeden gwóźdź w lewą dłoń, drugi w prawą, trzeci, by umocować stopy. Ból najbardziej ostry ze wszystkich, co były i będą. To, co było drogą krzyżową, teraz staje się samym krzyżem. Gwoździe zapewnią, że już nikt aż po śmierć nie oddzieli go od krzyża. Przy tej stacji pomyślmy o tych, którzy są przybici chociaż jednym z trzech gwoździ epidemii. Pierwszy gwóźdź to ten, co zabił kogoś bliskiego. Drugi to ten, który nie pozwala oddychać, bo zabrakło respiratora. Trzeci to ten, który przygwoździł lekarzy i pielęgniarki w szpitalu z dala od własnych ukochanych dzieci. Pomyślmy, pomódlmy, pomóżmy. Podzielmy się wiarą, że nawet najboleśniejszy gwóźdź może być gwoździem zbawienia. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Umieramy z miłości do innych. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus umarł na krzyżu z miłości do każdego człowieka, za grzechy wszystkich ludzi. Niewinny baranek złożył się w ofierze za zbłąkane owce i za wilki w owczej skórze. Dawca życia oddał życie. Pan nieba dał się pokonać niewolnikom ziemi. Z miłości. W czasach epidemii umieramy i będziemy umierać z miłości do innych. Tysiące oddadzą życie dosłownie, zwłaszcza lekarze i pielęgniarki. Niektórzy zrezygnują z leczenia dla innych. Wielu, choć przeżyje, narażać będzie wszystko, co ma, żeby pomóc tym, którzy tracą nadzieję na cokolwiek. Nie ma większej i piękniejszej miłości niż za innych. Jeśli umierać, to tylko z miłości. Chcemy żyć jak bogowie, to pokażmy, że potrafimy umierać jak Bóg. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Nie zapominamy o gestach czułości.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Ciało Jezusa zostaje zdjęte z krzyża i złożone w ramionach Jego matki. Chociaż serce Maryi przeszył miecz boleści, nie brakuje jej czułości dla Syna. Chociaż bolejąca cała, cała ogarnięta jest czułością dla swego dziecka. Jak kiedyś w Betlejem tuli go do siebie. Prawdziwa miłość nie żałuje czułości nawet takiej, która wydaje się być drugiemu niepotrzebna. W czasach epidemii nie możemy się zbliżać, nie możemy się dotykać, nie możemy podawać sobie ręki, nawet na znak pokoju. Ale nie możemy zrezygnować z czułości, bezpiecznych gestów, które przekazują miłość. Kiedy ludzkie ciała muszą być od siebie trochę dalej, nasze serca powinny być naprawdę bardzo blisko. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Nie zostawiamy zmarłych na ulicach. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jak dobrze, że Nikodem i Józef z Arymatei pomyśleli o pogrzebie. Nie czekali na Piotra, ani kogoś z rodziny. Jak dobrze, że ktoś nie stracił głowy, kiedy Jezus stracił życie. Przyszli, załatwili, zdjęli, pochowali, zatoczyli kamień. Tyle można było zrobić i tyle zrobili. Zrobimy wszystko, żeby nie zostawić umarłych na ulicach. Nie pozwolimy rozkładać się ciałom w domach, wrzucać nieubranych do bezimiennych grobów i zasypywać ciał bez księdza, bez chociaż najbliższych. Nawet w czasach epidemii nie może zabraknąć Józefa z głową na karku z Arymatei i Nikodema, co już nie boi się przyjść do Jezusa nawet w ciągu dnia. Nie może zabraknąć chociaż Marii Magdaleny, wiernej aż po grób. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste, droga krzyżowa kończy się 14. stacją, ale to nie jest ostatnia stacja Ewangelii. Po męce i ukrzyżowaniu nadejdzie i dzień zmartwychwstania. Życie zwycięży śmierć, płacz zamieni się w radość, strach zostanie ugaszony pokojem.
Prosimy Ciebie, Panie Wszechświata, który jak wielu znasz, co to ludzki ból i jak nikt wiesz dobrze, co to jest moc Wielkiej Nocy. Prosimy Cię, bądź z nami na drodze krzyżowej epidemii do końca. Natchnij duchem inteligencję szukających lekarstwa. Umacnij ramiona dźwigające chorych. Pociesz tych, którzy żegnają najbliższych. Przygotuj serca wszystkich na wzajemne pojednanie i błogosław każdemu aż do zwycięstwa zdrowia nad chorobą, aż do zwycięstwa życia nad śmiercią. Amen. Moi drodzy, pomódlmy się jeszcze w tym miejscu za papieża Franciszka w jego intencjach. Po Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I pomódlmy się jeszcze za tych wszystkich zmarłych, za których polecaliśmy tą drogę krzyżową. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, dziękuję Wam za wspólnie przeżytą drogę krzyżową. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam, żeby te święta, które przed nami, żeby one były w bardzo dobrej atmosferze, żeby czuć było obecność Pana Jezusa zmartwychwstałego, pomimo tej izolacji, w której wszyscy jesteśmy, żeby On mógł zmartwychwstać także w naszych sercach, w naszych rodzinach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.